Siema, cześć, cześć. Warszawa Wschodnia. Za 40 minut mam pociąg do Wrocławia. Widzimy się z Apoloniuszem. Robimy jakiś objazd króciutki. Zabijamy się na spanko. I jutro, jak to już Piotruś mówił, te spotkanko z jego widzami. No i pewnie paru też ogląda moje filmy, więc zapraszam serdecznie. I jedziemy. Ja idę się tutaj znaleźć na tej Warszawie Wschodniej, bo rzadko jeżdżę stąd, więc muszę zrobić jakieś zakupy do pociągu, coś zjeść, bo śniadania nie jadłem i cisnę. Pozderki, ziomeczki i ziomalki. Wrocław Główny wita nas. Jeszcze godzina czasu do przybycia Piotruśka. Pójdę coś zjeść i dzisiaj pokażemy, ja dzisiaj pokażę ze swojej strony takie na szybko, miasto bez zwiedzania na spontanie, gdzie pojedziemy, tam będziemy i głupoty pogadamy sobie trochę. Jest majster! Patrzcie, kogo spotkałem! Kurde, majster się ma!
Opala, co tam?
Taka, cześć. Michał, miło.
Dobra, idziemy.
Jak tam podróż? To wy razem jesteście?
Ja wiem.
O. Siemaneczko na ryneczku! Co tu jest? Trzeba opłacić parking, to ja może opłacę. <laughs> Czekaj.
Dzięki.
Dobry. Pan parkingowy?
Kierownik.
Kierownik. To kierowniku.
Dzięki serdeczne.
Dzięki. Dziękować.
Miłego popołudnia.
Dzięki.
Również życzymy, że co, idziemy zjeść pierogi.
Ej, a jak chcemy coś innego do jedzenia, to jest Jaffa. To jest taki
A, Izraelczycy to trochę
Było to
O, pan mówi, że w kombinacji są
liczą chyba.
No idziemy do
O.
dobre pierogi.
kombinatu.
O, super.
O, to idziemy.
Dojdziemy do kombinatu.
Dzięki.
Dziękować.
Gdzie tam to?
Na pierogi.
Te izraelskie żarcie pewnie?
Ale ładnie tutaj.
Ja nie wiem, czy Jaffa jest izraelskie.
O kurwa.
A coś innego? Jakiś makaron na przykład.
Gdzie? No to pierogi, nie wiadomo, że pierogi. Najlepsze. <laughs> Materiał sam się nagrywa. Pierogi. Pierogi z polecenia. <laughs>
Pana kierownika. Ej, może się przejdźmy, póki ten diabła nie ma, nie?
Ale dzisiaj nie będę za dużo nagrywał miasta. Dzisiaj nie będę za dużo nagrywał miasta, bo nie będę miał co nagrywać jutro. Dzisiaj takie pierdololo będziemy nagrywali, nie?
Dzisiaj Baza będzie nagrywał Bartku.
O, Bartków dzisiaj.
Kurwa, ale tam było.
Dzisiaj będzie...
Tam będziemy kładaj po...
Bartków będzie dzisiaj, tak.
Trójka nie pojedzie.
Wrocław prezentuje się elegancko. Elegancki ten Wrocław.
Ale coś wam pokażę.
Cześć. No tutaj <clears throat> artyści rozłożeni.
Tak, z kieszeni kurwa. Telefon wyciągnij.
Dobry.
No kurwa nie widać. Nie no, zapytaj go po prostu. Idziemy sobie.
Pierożki z mięsem w kombinacie. Zadyszku, zadyszku. Propsuję, a teraz idziemy. Ale w sumie nie wiem, gdzie idziemy. Bo oni prowadzą, a ja idę.
Właśnie widać, że zamknięte na Szczecinie.
Dobry, dobry. Naprawiłem się i już wiem, gdzie idziemy. Na wyspę Słodową idziemy. Tu, gdzie Piotrek jutro będzie miał spotkanie swoje robił. Także tam idziemy zobaczyć, gdzie to będzie, jak to wygląda miejsce i w ogóle. A w międzyczasie, of course, przebiteczki wjeżdżają z Wrocławia. A jutro materiał kręcony o Wrocławiu.
Ale to Piotrek, powiedz, jak tam spędzałeś ostatnie dni, kurde, tam w Dębnie by...
A, bo mnie nie było.
No nie było nas razem, nie?
Bardzo...
Na kanale.
<laughs> Jak mam nadzieję, że się stęskniliście, moi drodzy. Szybko, bo to takie, ja byłem w Szczecinie, byłem 2 dni i byłem na zakupach, kupiłem czapkę. <laughs> I tylko tyle kupiłem.
<laughs>
<laughs> I tyle, przyjechałem do domu, zrobiłem trening i spakowałem się i przyjechałem do Wrocławia, więc tak o mnie, cyk.
O. I taki chilloucik stowy tutaj na Wyspie Słodowej mamy na leżaczkach.
Szybko. A się...
Tak, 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 tak.
Trzeba nagrywa, bo trzeba się kontrolować, co się mówi.
No, jakoś. Ale tak.
We wrzesień nie będę podróżował, w październiku nie będę podróżował. W Polsce, więc skoro tracił pieniądze, nie będę teraz od razu, bo powiedziałem sobie, że już od przyszłego roku, 3 stycznia 2027, już kompletnie nie wracam do pracy.
Jesteśmy na Ostrowie. Idziemy sobie takim chillowym spacerkiem. Przed siebie, bo nie pytam się, gdzie idziemy, bo nie interesuje mnie to dzisiaj za bardzo. Po prostu wczuwam się w klimat. Jest naprawdę fajnie. Tutaj na Ostrowie chyba same seminaria są. Kształcą tutaj teologów, księża się tutaj kształcą. No co? Naprawdę dzisiaj pogoda dopisuje, to trzeba powiedzieć. Trzeba powiedzieć, że elegancja w tym Wrocławiu, naprawdę. Jeżeli jesteś z Wrocławia, muszę ci przyznać, że masz naprawdę wspaniałe miasto. Polish lody. Zabrali nas tu, gdzie nic nie ma. To idziemy tam, gdzie coś będzie zaraz. Jest tutaj street uliczny. Mega wrzuty. Doszliśmy tutaj w pewną taką ulicę, zaraz się dowiem jaką ulicę, ale jest tutaj taki street arcik, można zobaczyć. W bramie. To normalnie blokowisko i tutaj mamy bramę.
Street arcik po lewej, street arcik po prawej. Patrzcie. Fajna miejscóweczka. Bardzo spoko, jak na dzień aklimatyzacyjny. O. Ciaki się bawią. A, patrzcie. <laughs> Fajny pomysł na to wszystko. Fajny kontencik. Mi się podoba. To jakby w całej bramie, tak? W całym tutaj tym.
Ale to jest klimat, Franco wywieszony.
Hmm? O. Jak Piotrek, powiesz wrażenia?
Świetne, niesamowite.
Nie? Super.
Klimat, patrzę na pieski.
Patrzcie, jaki klimat. Popatrzcie na te pieski. <laughs> O. Szczęki 10. <laughs> I tak się toczy. W fajnym klimacie. Życie we Wrocławiu. Pieski. Jakieś duperelki. Fajnie tu jest. I to tak przypomina trochę go.
Kto?
<laughs> Ciebie.
Ty?
Jak chcecie się kupę zawsze w autobusie.
Ja ci mogę powiedzieć, jak to się chciało wczoraj w Szczecinie?
<laughs> No bardzo mi się chciało.
To jeszcze wyglądałeś gorzej jak ten kot.
Była <laughs> mocna była awaria. I to było wczoraj, mordo, tylko 4 dni temu.
No, 3 dni temu. No, ty, ale faza to jest.
A mamy tutaj <laughs> stricik. Po prostu poziom level hard światowy. Jeszcze tutaj widziałem fajnego pieska.
Wszędzie to, znaczy no, ja pod Gorzowem to sobie zrobiłem. Ładne, pokaż. Pan nam powiedział, żebyśmy poszli do drugiej bramy jeszcze, że to jest stare, ale w drugiej bramie.
Yo, yo!
No widzisz, pan nagrywa, mówi.
Co tak powiedział? Uuu, zobaczcie, tu nowa brama.
A ten chodzi tylko powtarza to, nie?
Nie powtarzam.
Pierwszego pójdzie.
Po tych na kolanach 0 punktów.
<laughs>
Jeszcze wiecie, co zauważyłem? Jeszcze jak byłem wczoraj z laską, spacerowaliśmy sobie po Grabiszynie, tam w okolicach robi w ogóle wrzuty.
O, a tu jest mądry wrzut. Kiedy nie wiesz, jak się zachować, zachowaj się przyzwoicie.
Tak wiesz, w każdym
To do ciebie, co?
<laughs> To już nieaktualne u mnie.
miejscu to samo, takiego kota wielkiego. Na kioskach to coś musi znaczyć, a nie wiem co.
Ale to być wolnym to nie kłamać.
O, aż muszę zdjęcie zrobić.
Piękne to wrzuty są.
O,
O, tu jakie murale. Tutaj to już są bardziej murale. Tutaj.
Pieski, zobacz, to są pieski, zobacz, są, masz tu pieski, te, które były.
ej, ale to wyjebane, nie?
Te ładniejsze.
Aha. Wow. Jakie pieski.
Patrzcie to, nie?
Dobry, co?
Także
Nie wiem, co to symbolizuje, ale...
wrocławski art. I gdzie jedziemy? Do ciebie to jak się nazywa?
Do Bartkowa.
Do Bartkowa jeszcze jedziemy.
Jakie to mądre?
Bla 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 bla.
Czekam, aż Piotrek nas pozdrowi. Czekajcie.
No weszło 110, weszło.
No to mini.
Pozdrów nas, ziomek.
Dobrze, dobrze.
Misiu. Misiu, chodź. <laughs> Ale fajny misiu. Ej, jesteśmy u Eweliny w Bartkowie. Patrzcie, co misiu jest. <laughs> Siema, misiu. W Bartkowie jesteśmy. Będziemy sobie grillować i chillować przed jutrzejszym dnionkiem.
O, słuchawki.
Moje?
No to są tutaj, Polo, w schowku.
Ready, ready, ready. Piękny jesteś. Piękniutki.
Hej!
Reggie jest <laughs> gwałcicielem. Reggie.
Ale będziecie grzeczne, czy nie?
A w ogóle tutaj jest 13 psów. Reggie.
Baza, tu śpisz na tej kanapie. Baza to...
Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje? Reggie wygrywasz. Reggie wygrywasz. Wygrywasz.
No proszę.
To jest wariat. Czekasz na chipsa? Wariat czeka na chipsa. My czekamy na grilla. I kończę ten odcinek dzisiaj z aklimatyzacji wrocławskiej i Bartkowej i Bartkowskiej. Widzimy się jutro. Marka.
Czekaj, to jeszcze nagrywa Polo?
Umiesz, musisz tak trzymać.
U ciebie Baza? Czekaj, tak mam trzymać?
No tak o po prostu, no.
Redzi, uciekaj.
A Jezu, ale to ja będę... A ja was nie mogę widzieć?
To musisz patrzeć w moje.
No u niego możesz, a u mnie to jest trudno.
Ej, Polo, czekaj, bo tu się coś takiego stanęło.
No kliknij do, no kliknij do. Teraz do góry, górnym, górnym.
Kurwa.
Czekaj. I tutaj.
I czerwony.
O.
I czerwony raz, o teraz.
I teraz.
To Piotr, co?
Ja nie wiem, Baza, czy coś ci nagram, powiem ci szczerze.
Złamie się Piotrek, czy nie złamie się?
No, zobaczymy.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj. Tylko drugą stroną, nie?
No tak, to zaraz to się obracam.
Jezu, pies mnie jeszcze gwałci. Reggie. Brawo.
Znaczy, a <laughs> co robi Reggie w tym momencie? Tak.
On już nic nie robi.
Co?
<laughs>
On już nic nie robi. Ja pierdolę.
Masz po prostu ten...
Reggie to szatana.
Problemy z tym urwisem widzę.
No co?
Chodź do Reggie. Chodź tutaj.
Gdzie są jakieś? O tu są. Odejdź, synku, odejdź, synku.
Reggie. Reggie. Chodź, przywitaj się tutaj. O. Co? Reggie.
Ja pierdolę. Jak się gaś Polo, kurwa.
On się zgasł.
Aha, dobra, to ja to chcę.
No taki grill to nie gryje.
Kurwa, zaraz wybuchnie ta butla i pies.
Tutaj też tutorial. Robimy tutorial.
Daj, daj, daj. Daj.
Może zapalniczką?
To jest elektryczne.
No. Ale gaz nie jest elektryczny.
O,
O.
Dolny chcesz?
no dolny.
Piotrek. Piotrek dzisiaj już zaskoczył, bo naprawił spłuczkę u Eweliny.
Jest bohater, po prostu Polo został bohaterem w moim domu.
<laughs> No.
To jest, już jest, tak?
Tak. Którzy ciężko wpierdalają, nie?
Redziuch.
Siedzą i jedzą i to ludzie oglądają, jak one jedzą.
Redziuch.
No, wiesz, jakie zarabiają te pieniądze?
Mi się wydaje, że wszystkie psy...
O. Daj wujkowi, o!
Siema.
O, jak słodko, o, słodko.
Kto kocha wujka?
Ale Redzi jest fajny.
Dzisiaj z nim śpisz, Baza.
Nie puści go na Ewelina, nie?
Nie, on śpi w domu.
Puści, on śpi w domu.